Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, od ostatniego patcha do Cywilizacji 7 minął już chyba nawet ponad miesiąc. Jednak nie mamy żadnych nowych informacji odnośnie tego, co Firaxis zamierza z najnowszą cywilizacją zrobić, co niestety delikatnie mnie martwi, bo jednak chciałbym, żeby oni mi tę grę naprawili, poprawili. Bardzo chętnie zobaczyłbym jakiś roadmap. Było coś, że oni wprowadzają i to było coś mi zrobić z doradcami. Tak, to bardzo ważna rzecz, którą trzeba się zająć, doradcy, żeby po prostu lepiej działali. Wiecie, ci doradcy w grze. Jak nie potrafi, to ma niby pomóc nowym graczom, ale powiedzmy sobie szczerze, no raczej nikt z tego nie korzysta i nie jest to jakiś aspekt, który należałoby usprawnić. No i tak ja sobie chodzę, hasam, sprawdzam statystyki i mamy co? Ano mamy tak, w większości negatywne recenzje, ostatnie recenzje, przepraszam, na Steamie. No, czy to dziwi? Raczej niespecjalnie, bo w momencie, jeżeli mamy produkt, który nie spełnia naszych oczekiwań, no to sobie tam na początku mamy załóżmy mieszane, ale jeżeli deweloper nic z tym potem fantem nie robi, w sensie no nie mamy żadnego tutaj, żadnej nowej informacji odnośnie patcha, no to dzieją się właśnie takie rzeczy i nie ma się tutaj czemu co się dziwić. Jak sobie poszperamy nieco dalej, czyli wejdziemy sobie na nasze kochane SteamDB Info, no to co? No tutaj procentowo te reviewsy troszeczkę spadły, bo tutaj chyba 49,8, prawie 50, prawie 50, aktualnie już jest 9000 graczy. Jeżeli sobie wejdziemy na chartsy ogólne, no to mamy weekend, tak, 10 800, czyli przebijamy nawet 11 tysięcy. No to chyba skoczyło w porównaniu do poprzedniego miesiąca, ale nie jestem pewien, możemy to sobie łatwo sprawdzić. Znaczy tygodnia, 8, 11 800, 11, no nie przekroczyło, ale okej. No tendencja ogólnie, generalnie, jak sobie popatrzymy tutaj na wykresik, jest no mocno spadkowa, nie? Nie ma się co oszukiwać, każdego miesiąca jest coraz mniej graczy. No i teraz należałoby się zastanowić, co Firaxis mogłoby zrobić. Ja się nad tym zastanawiam, jakieś tam pomysły na to mam, mieszane, bo co wymyślę, to jednak stwierdzam, że to, co wymyślili oni, no to musieliby całą grę zbudować od nowa, bo chodzi o te punkty, warunki zwycięstwa, te punkty spuścizny całe zasrane i na przodzie z tym całym Age Transition. Ale nie tylko ja tak uważam, jak się okazuje, bo jak sobie wejdę na YouTubeka na przykład, to znajduję sobie takie właśnie filmiki jak Civ 7 Huge Mistake, This Has to Change. I to sobie właśnie obejrzymy, przeanalizujemy i zobaczymy, czy ktoś ma jakiś ciekawy pomysł i czy to się pokrywa z tym moim.
Zaczynajmy więc.
Age transitions in Civ 7 are currently murdering the game. Yes, I'm being a grumpy Yorkshireman again, but I think that this topic is important. It's one of the fundamental problems with Civ 7 right now, and I know that a lot of you feel the same. So what's not working?
Czujecie się podobnie? Też uważacie, że tranzycje, w sensie te dynamiczne epoki są złe i przez to się na przykład wam gorzej gra w cywilizację? Nie to, że wuja mówił na samym początku, że to się nie sprawdzi do końca dobrze, bo będziemy mieli już, pomijając to, że musimy wybrać inną cywilizację, będziemy mieli 3 mini gry. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ten jest zasrany reset epoki, że tracimy jednostki militarne i dostajemy jakieś totalnie randomowe, związane z naszą frakcją, lub też nie, jeżeli nie ma żadnych specjalnych jednostek na samym początku epoki eksploracji, tak, no bo mówię, jak się awansuje, znaczy jak przechodzimy z antyku do epoki eksploracji, potem mamy, no ja się powtarzam, ale no powtarzać się nieco jakby też czasami trzeba, no bo jest to tym samym mówione. Wypływamy na te dalekie lądy i tak dalej, ale dobra, oglądajmy dalej, bo wydaje mi się, że to jest...
Why isn't it working, and how can it be fixed?
Zastanowiłem się nad tym, jest coś gorszego od tego, czy powiązane.
Let's talk about it. Age transitions aren't working because there's so much change between ages. It literally kills the flow of the game, and by killing the flow of the game, it kills all immersion. And immersion is so important for my experience of a Civ game. All the Civ games I remember and have fond memories of, I was really sucked into what was going on.
I to jest to Revolutions, to co widzieliśmy przed chwilą na PlayStation.
I was really invested. But this puts a
I gdyby oni Cywilizację 7 zrobili jako, nie Cywilizację 7, tylko jako spin-off właśnie, czyli coś tego typu, nikt by nie miał pretensji, po prostu byśmy czekali sobie dalej na kolejną pełnoprawną kontynuację. No a tak, no to mamy to, co mamy.
stop to it. So much changes between ages. Some of these things, like the civilization and the game mechanics, these are huge things, but some of them are just smaller and just annoying, like losing a lot of your military units if they're not attached to a commander, kind of frustrating.
O!
But the big one for me, the little small change that really does my head in, is independent powers going away, because you spend so much influence and time building these up in the Antiquity Age, for
Miasta. No. Ej, tu się w 100% się zgadzam, znaczy w 100% się zgadzam i właśnie to była ta moja przekmina, że miasta, te państwa miasta, że one znikają, to jest absurd totalny. Oni powinni wrócić do tego, co było w Cywilizacji 6. Nie wiem, w jaki sposób mieliby to zrobić, bo one się spawnią w takich miejscach. Znaczy jest jakoś tam ciasno ogólnie, nie? Ale bo już kij z tymi punktami wpływu, jakie inwestujemy, żeby być ich suzerenem. To naprawdę odłóżmy na bok tą powaloną dyplomację i te punkty wpływu, które też są pewną kulą u nogi, jeżeli chodzi o Civkę 7.
Problemem w tym jest to, że to są totalnie te państwa, miasta są absolutnie bezpłciowe. Mówiąc bezpłciowe, mam na myśli, że one sobie mogą być, one sobie mogą, może sobie ich totalnie nie być i wyjebane w nie. Jedyny aspekt, jaki one mają, no to jest, jeżeli są agresywne i musimy się wtedy przygotować, jeżeli jeszcze gramy na bóstwie, no to na 100% na nas jakiś tam atak czy ataki będą tworzyć, na to się musimy przygotować, bo tak jak one są neutralne czy tam przyjazne, no to to jest totalnie takie, wiecie, no zdobywamy, płacimy te 170 wpływu, jesteśmy tym suzerenem, chyba że ktoś jeszcze chce nas przebić, no to musimy się troszeczkę z nimi pościgać, żebyśmy to my byli pierwsi, wybieramy sobie jeden bonus, no i na razie ma i to jest w sumie tyle. Oni się za bardzo nie rozwijają nawet, czajcie bazę i problem właśnie jest to powiązane z tym przejściem do epoki, no bo przechodząc do epoki one znikają. No i a gdyby tak nie, no znikają, potem pojawiają się nagle z dupy nowe, no po prostu się tworzą. Tam, gdzie nie było nic, to się tworzą nowe, rozumiecie? I gdyby oni zrobili tak, że to zostaje, moim zdaniem powinni tak zrobić, że to zostaje, rozbudowuje się, tak? Przyjmuje sobie kolejne tam granice, tak jak to miało miejsce w Cywilizacji 6, no i te bonusy. Niech te bonusy będą jakieś unikalne, jak mamy miasto, nie wiem, no tak jak tutaj jest pokazane Harappan, Hararpan, tak? To niech to nie daje tych samych bonusów, bo jest miastem militarnym, co inne miasta militarne, państwa miasta, tylko niech ma swoje unikalne jakieś bonusy, że jeżeli my będziemy tym suzerenem, to rzeczywiście jakiś tam specjalny profit z tego będziemy mieli, bo akurat nam się zrespiło takie miasto. Rozumiemy? Mówiłem o tym wcześniej, ale to mi się wydaje, im sobie dłużej w to gram, bo grywam, im sobie dłużej to analizuję i śledzę, tym właśnie inne rzeczy mi zaczynają bardziej nie pasować niż te takie na początku. Mówię, bo przejście epoki, przejście do te dynamiczne epoki mogłyby zostać, już na to można by machnąć ręką, pod warunkiem, że zmieniliby właśnie te aspekty, które de facto kuleją właśnie przez to, że są dynamiczne epoki.
Example, and then they just kind of like disappear and then reappear and pretend they never knew you.
I tu mamy taki oksymoron trochę.
And honestly, more consistency there would be very nice, please.
Czy tam paradoks.
I know some of you will be thinking, but surely, Alex, there are some benefits to the Ages system as it is. And one of the big benefits cited by the developers was overbuilding. This idea of
Rozbudowywanie plusem dynamicznych epok. I to powiedzieli twórcy. O tym, że twórcy powiedzieli, nie słyszałem, Ale żeby to nazwać, że jest pozytywne, no to się zgodzić do końca nie mogę. W sensie, jeżeli się nad tym zastanowimy, to całe nadbudowywanie, którym się tak szczycą, to jest nic innego jak delikatne uproszczenie tego, co mieliśmy w Cywilizacji 6, mianowicie jak mieliśmy sobie na przykład kampus i stawiliśmy sobie bibliotekę, to później, jak zbadaliśmy odpowiednią technologię, mogliśmy sobie zbudować nie tylko bibliotekę, tylko zbudować chyba wielką bibliotekę, czy większą bibliotekę. Nie pamiętam już, jak ten budynek się nazywa, bo wielka biblioteka to był w ogóle cud chyba, no to większą bibliotekę. Rozumiemy? I wtedy mieliśmy dodatkowy budyneczek, który spełnił tą samą funkcję co tamten, tylko był po prostu wyższego poziomu. I tu mamy praktycznie to samo. Też budujemy, nadbudowujemy raczej w tych samych miejscach. Rzadko się zdarzy, że będziemy nadbudowywać w innym miejscu, bo bonusy otrzymujemy stale te same od tych samych pól, czyli jak sobie stawiamy na przykład wokół wybrzeży czy wokół żeglownych rzek, no to bonusy dostajemy wtedy do jedzenia, do złota. I najprawdopodobniej właśnie w takim zestawieniu jedzenie i złoto będziemy chcieli budować wokół heksów, które mają wodę, czyli wybrzeże i właśnie żeglowną rzekę. Jak przejdziemy sobie do epoki eksploracji, będziemy mieli dostęp do tych lepszejszych budynków, jeżeli chodzi o też tych samych, znaczy dających te same profity, czyli jedzenie i złoto, i one powstaną, gdy budujemy je w tym samym miejscu, w którym mieliśmy tamte budynki. Więc mówienie, że to jest plus, że dzięki tym dynamicznym epokom mamy coś tak zajebistego, jak nadbudowywanie, jest delikatnym strzałem w kolano, tak szczerze.
Cities in layers, history in layers, which on the face of it I quite like as a concept, but it just hasn't grabbed me. When I first heard it, I was quite positive, but it's just not really grabbed me because things like buildings losing their adjacency
Ja nie byłem pozytywnie nastawiony. Zresztą pierwsze moje filmy, jak sobie odpalicie, jak oglądacie od początku, to zresztą sami wiecie, jak usłyszałem tylko, że będą dynamiczne epoki, od razu mówiłem, że to będzie chujowy pomysł. I zmiana cywilizacji, że tragiczny, że chciałem Egipt od starożytności, kurde, do przyszłości skolonizować ten kosmos.
bonuses, it messes up your yields between ages, which is frustrating, and I don't find overbuilding that fun. Like, it's more of a chore than anything.
No. No bez kitu.
Maybe one other positive could be that there's now more civilizations in the game, and you know what? I love that. I love that we get to learn about more civilizations. We get to play as more civilizations in Civ 7 than any other Civ game at launch, but the change in Civ thing, I don't know. For a lot of fans, it's not landed, and I'm really still not convinced myself. And the final thing,
Więcej cywilizacji, ale te cywilizacje są tak okrojone, bo one są wszystkie w każdej jednej epoce jest inna cywilizacja i ona jest totalnie okrojona, bo każda jest na 140 tur i nie ma nic więcej, nie ma nic pomiędzy. To znaczy, że jak macie sobie na przykład cywilizację, kogo tam sobie weźmiemy, Khmerów w antyku, no to on ma sobie budyneczki po prostu antyczne budynki. Jak sobie przechodzić do epoki eksploracji, już tego Khmeru nie ma do wyboru, więc z automatu tych budynków on tam Jego budynki jego też się nie muszą jakby pojawiać i tak mogą się szczycić tym, że mają dużo cywilizacji. Jest to chujowe szczycenie się, tak szczerze, no bo nie mieli raczej aż tyle więcej pracy, żeby się tym chwalić. To był raczej wymóg tego, że hej, dzięki temu, że mamy podział na epoki, to zrobimy sobie po prostu więcej cywilizacji. Zamiast robić jedną, która jest na wszystkie epoki, na całą grę, to zrobimy sobie takich trzy. I zajmie nam to w sumie tyle samo roboty. Tak, znaczy mogę się mylić oczywiście, może zajęło im więcej, może im zajęło mniej, ale chodzi mi o sam kontrast tego, nie?
Maybe you could argue, and this is definitely the case by the way, it limits snowballing. If you think back to Civ 6, one of the problems with Civ 6 why a lot of players didn't see the game right through to the end, not too far in, you'd get ahead of the AI, and because of the way the AI work, they were never going to catch you up and pass you again, so you just snowball past them.
No to jest akurat prawda, że jeżeli chodzi o multiplayera, no to ten snowball troszeczkę, bo my rozgrywaliśmy wspólnie z widzami jeden raz pełny antyk rozegraliśmy i rzeczywiście było czuć, jak przeszliśmy do epoki eksploracji, że tą przewagę się delikatnie, w sensie gracz, który przewagę sobie wyrobił, delikatnie ją tracił, ale to też nie było aż tak, żeby nie dało się odczuć, że tą przewagę miał, jeżeli ma to sens. Ale z drugiej strony, czy ta przewaga, którą sobie zrobił, miała jakikolwiek taki większy wpływ na to? Nie wiem, bo nie rozegraliśmy epoki eksploracji. Natomiast to, co wiem, że w sumie to i tak gramy praktycznie my sami ze sobą, nawet jak gramy z kimś.
This makes that less possible because there's a hard wall at the end of each age, which is like a massive reset. But like the trade-off is killing the immersion, and maybe that wasn't the best way to do it. So what we can say here is that age transitions are creating a system where there's too much change between ages, and that leads them to being disconnected. They feel disconnected, and that's not a very immersive experience. So how can we fix this? And I love the idea that Firaxis is sat at home like, who is this idiot? Or like, he doesn't know what he's talking about. But honestly, it comes from a place of love. I absolutely love Civilization. I want it to be the best
No ja mam nadzieję, że Firaxis nie siedzi sobie w domu i nie mówi o mnie, że co to za idiota nagrywa takie głupie filmy na naszą piękną i wspaniałą grę, w którą gra najmniej ludzi ze wszystkich części, jakie zrobiliśmy.
it can be, so here are my ideas on what would make the situation better. The key for me here is trying to find ways to make age transitions smoother and make ages feel more connected.
No.
One way to do it would be to add more civs like China and India, where they're represented in each age of the game. So many of you are longing for that
Dobra, powoli. Rozumiem zamysł, jaki on tutaj ma.
Ale nie będzie to już nawet nie chodzi czy fair, czy nie fair, ale nie będzie pasować, jeżeli będziemy mieli jedną czy dwie cywilizacje, nawet niech będziemy mieć 5 ciwek, które mogą utrzymywać, zresztą mamy przecież dwie, które utrzymują tak jakby ciąg ten swój historyczny w każdej poszczególnej epoce, więc to, co tutaj jakby jako pomysł zapodaję, uważam, że jest to bez sensu. Tak szczerze mówiąc. No bo dlaczego mielibyśmy mieć jeszcze tam, nie wiem, 3 czy 4, które są od epoki antyku do epoki nowożytnej, a co z resztą cywilizacji, które są? I wydaje mi się, że to, co Firaxis mogłoby zrobić, tak naprawdę, to popracować bardziej nad epoką <laughs> eksploracji nowożytną, zmniejszyć ten hard reset, czyli tak nie usuwać jednostek militarnych, które mamy, nie anulować wojen, jeżeli jakieś prowadzimy w momencie, jak przechodzimy do epok, no i nie rozwalać tych państw miast, tylko zostawić jak już się raz zrespiły i niech one po prostu dają inne bonusy.
One Civ experience to return. But realistically, this is as close as we're going to get with Civ 7, but it's still a nice solution if they can pull it off. Something else I'd like to see is the return of the point score victory. When I talk about Civ feeling too fragmented with Civ 7 and there being too many barriers, to make it a smoother experience, bringing back the point score victory would add that much needed flexibility away from the legacy paths that players enjoy.
No ja bym zobaczył to logiczne zwycięstwo, nie? No i religię bym poprawił przede wszystkim.
So I bring that back. There is one huge point I have that I think would fix so many of these problems, but before we get to that, I also want to mention a couple of ideas like adding an option to upgrade all out-of-date buildings. Yeah, I know that's not going to be really easy because different buildings are unlocked at different stages in the tech and civics tree, but it would really solve the overbuilding issue in my opinion.
Nie no, już bez przesady.
So I'd like to see that. And please, please stop deleting independent powers in different ages.
No, tu się zgadzamy, jak najbardziej.
Like, it's just annoying, so please just stop it. Let's just add more options for how we can develop those relationships in later ages rather than just starting from a blank canvas again. But if they really want to solve this problem of too much disruption between ages, they need to minimize the gaps between them. And the only real way to do that is to either extend the ages so there's less time between them,
Osobiście uważam, że wydłużenie epok nie sprawdzi się za dobrze. Najpierw niech oni się skupią nad tym właśnie przejściem do poszczególnych epok. Ale tak się zastanawiam, kurwa, jeżeli oni wypuścili to na VR-kę i wypuścili to też na konsolę, w sensie dobra, ale skupmy się bardziej na VR-ce, bo to jest moim zdaniem takie główne źródło, znaczy główne, no, że to jest źródło problemu, bo te gry nie zostały jakby pisane stricte od samego, od A do Z, wiecie, od nowa, no oni się wymieniali tymi kodami, dlatego to one są do siebie podobne i według mnie właśnie dlatego mamy takie o takie menu poupraszczane. Mamy duże przyciski, żeby nie trzeba było nigdzie tam palcem czy tam tym swoim ustrojstwem klikać. Nie mamy możliwości wymiany handlowej, takiej, że sobie wybieramy ten surowiec, tyle sztuk, dlatego, tego, dlatego, bo ludzie by zostali zajoba, gdyby mieli to na VRC po prostu robić. Więc jeżeli to jest na tych konsolach już i docelowo miało być na tych konsolach już, to dlaczego i w jaki sposób mieliby to poprawić teraz, żeby było to inaczej? W sensie zmienić te dynamiczne, zmienić dyplomację, zmienić tam szpiegostwo, wiecie, że więcej klikania, więcej myślenia, więcej zastanawiania się i cały ten user interface, żeby poprawić. Dlaczego oni tego nie zmieniają jeszcze? Oni to gdzieś tam delikatnie usprawniają, ale ten user interface nadal jest w sumie taki sam. I wydaje mi się, że to może być po prostu powód, że na VRC nie działałoby to po prostu dobrze, a jeżeli zmieniliby wersję na PC-ty, no to wtedy crossplay pomiędzy konsolami czy tam platformami już nie miałby raczej takiej możliwości, a na pewno nie byłby fair. Więc idąc tym tokiem rozumowania, myślę, że można wysunąć hipotezę, że oni tego po prostu nie naprawią i zostawią tą cywilizację 7 taką, jaka jest, że nawet DLC, moi drodzy widzowie, tego nie naprawi.
Or to add new ones. For example, the Antiquity to the Exploration feels like an enormous gap. Why not put like a medieval or Middle Ages age in there? I think that would really help the immersion and would make the whole game feel more connected.
Jeszcze jedną epokę.
Do you think age transitions are killing Civ 7 right now?
Więcej cywilizacji, nie wiem, czy im starczy.
And do you agree that hardwood in the Antiquity Age is just an annoying resource? Like, if you do, why not watch the video on screen now? Thank you for watching this.
Dobra.
Let
Dobra, no to czyli myślenie ogólnie content creatorów przynajmniej jest bardzo podobne, chociaż czytając wasze komentarze, za które dziękuję oczywiście, to uważam też, że w większości graczy takie myślenie jest. W sumie dajcie znać, czy już po tych, ile to minęło miesięcy, po 3 miesiącach odczuwacie jakby jakąś, że czegoś wam w tej cywilizacji 7 brakuje. I mi osobiście, no to ja się powtarzać nie będę już, nie, ale no brakuje mi to, co zostało wymieniane wielokrotnie, a do cywilizacji 6 jakoś, znaczy też ze względu bardziej na czas, to na razie nie wracam. No zastanawiam się, bo naprawdę możemy być w sytuacji, jak tak teraz nawet o tym sobie pomyślałem i przeanalizowałem, powiedziałem to na głos, że DLC może tego totalnie nie naprawić, niezależnie od tego, jak bardzo Firaxis by chciało. I być może dlatego nie mamy żadnego roadmapy i możliwe, że żadnej nie dostaniemy. No bo czy każdy patch kolejny, czy każdy patch ulepszał Cywilizację 7? Tak.
Sprawiał, że ta gra jest lepsza, ale nie naprawiał jej na tyle, nie zmieniał tych funkcji, które nas tak bardzo irytują i denerwują. Więc no, według mnie przyszłość Cywilizacji 7 nie jest aż tak różowa, jak można by zakładać na początku, że za 2 lata to zobaczymy właśnie, że za 2 lata ta gra będzie dobra. Moim zdaniem nie będzie. I możliwe, że najlepszym wyjściem dla Firaxis byłoby uderzenie się w pierś, powiedzenie: dobra, zjebaliśmy, Cywilizacja 7, widzimy się za 5 czy tam 7 lat w Cywilizacji 8, za którą w tym momencie się bierzemy, uprzednio wypierdalając całą tą grupę ludzi, która robiła Cywilizację 7. Powiedziałem to na głos? Chyba tak. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie, że się podobało. Kciuk lub łapa w górę, chociaż to jest to samo, komentarz. Dajcie znać, co wy uważacie o tym wszystkim, co zostało tutaj powiedziane. Subskrypcja oczywiście też będzie bardzo mi miło, żeby ten kanał był jak największy. I do usłyszenia w kolejnych materiałach, czy to z Civki 7, czy innych gier strategicznych. Na razie trzymajcie się, cześć, pa!